Właśnie wróciłem z mojej kulinarnej wyprawy do Gruzji i chętnie podzielę się z Wami tamtejszymi smakami. Najpopularniejsze gruzińskie danie to chaczapuri, dziś jego imertyjska odmiana. Jest okrągłe, płaskie i wypełnione serem. A co ciekawe, przyrządzę je na patelni. A zaczynam oczywiście od przygotowania ciasta. Do miseczki nakładam czubatą łyżeczkę drożdży, dosypuję cukru i zalewam ciepłą wodą. Ugniatam widelcem, aż drożdże dokładnie rozpuszczą się w wodzie. Odstawiam na jakieś dziesięć minut, po czym wlewam do miski z mąką około pół kilograma. Dolewam też mniej więcej szklankę kefiru. Wszystko posypuję solą i wbijam też całe jajko. I wyrabiam ciasto. Jeżeli jest luźne, dosypuję trochę mąki. Odstawiam w ciepłe miejsce do wyrośnięcia na czterdzieści minut. W tym czasie zabiorę się za ser. Używam gruzińskiego sera twarogowego sulguni. Jeżeli go nie macie, użyjcie naszego albo nawet mozzarelli. Do miski z serem ucieram też na tarce sera żółtego. Ja użyłem cheddara. Wbijam całe jajko i za pomocą widelca wyrabiam, aż wszystko się dokładnie połączy. Następnie wyrośnięte ciasto układam na desce i kroję na jednakowe kawałki. Z każdego z nich formułuję w dłoniach dużą kulę. Niemal podobnej wielkości kulę formuję też z masy serowej. Na wysypanej mąką desce lekko rozpłaszczam ciasto i na jego środek układam kulę serową. Rozciągam boki ciasta i zawijam tak, żeby kula serowa znalazła się w środku. Zalepiam ją dosyć szczelnie w cieście. I taką kulę obracam na drugą stronę i delikatnie ugniatając formuję tak jakby placek. Można to zrobić wałkiem, ale gruzińska gospodyni, która mi pokazywała ten przepis, robiła to ręcznie. Ugniatała ciasto pięścią oraz płaską dłonią. Tak uformowanego placka układam na rozgrzanej patelni z niewielką ilością oliwy i masła. Można posmarować jeszcze z zewnątrz roztopionym masłem. Robię jeszcze dziurkę na środku, żeby pod wpływem temperatury placek za bardzo się nie napompował. A po mniej więcej dwóch minutach, kiedy moje chaczapuri się zrumieni, obracam je na drugą stronę. Smażę jeszcze dwie minutki i przekładam na deskę, gdzie kroję za pomocą noża bądź radełka na cztery mniej więcej równe trójkąty. Układam na talerzyku i zajadam. Można jeść je nożem i widelcem albo trzymać w ręku. Delikatne, zrumienione ciasto i pyszny serek w środku. Gruzja w pigułce. Jak widzicie, przygotowanie tej potrawy jest bardzo łatwe, więc nie wahajcie się i wy i koniecznie zróbcie swoje chaczapuri u siebie w domu. A podobne oraz inne przepisy znajdziecie na naszej stronie w w w kropka kulinarna t v kropka p l. A jeżeli chcecie mieć najszybszy dostęp do naszych nowości, to subskrybujcie nasz kanał YouTube.